Rozdział 3. Dalsze problemy finansowe. Doktor wkrótce znów zaczął zarabiać, a jego siostra Sara kupiła sobie nową suknię i chodziła cała szczęśliwa. Niektóre zwierzęta, które przychodziły na wizytę, były tak chore, że musiały zostać u doktora na tygodniową rekonwalescencję. Najczęściej siadywały wtedy na jego leżakach ogrodowych. Często nie chciały sobie jednak pójść nawet po powrocie do zdrowia, bo tak bardzo podobał im się lekarz i jego domek. A on nie miał serca odmawiać, kiedy pytały, czy mogą zostać z nim na stałe. Jego menażeria powiększała się więc z każdym dniem. Pewnego wieczora, gdy doktor siedział na murze w swoim ogrodzie i palił fajkę, zza rogu wyszedł włoski kataryniarz z małpą na sznurku. Doktor od razu zauważył, że obroża na szyi małpki jest za ciasna, a zwierzę brudne i nieszczęśliwe. Zabrał więc małpkę Włochowi, dał mu szylinga i kazał zmiatać. Katarynarz okropnie się zezłościł i powiedział, że chce zatrzymać małpkę. Ale wtedy doktor zagroził, że jeśli tamten zaraz nie odejdzie, rozkwasi mu nos. John Dolittle był krępy, ale bardzo silny. Tak więc Włoch oddalił się, mamrocząc pod nosem przekleństwa, a małpka została z doktorem Dolittle. Gdzie żyło jej się znakomicie, inne zwierzęta nazwały ją Czyczy. To dość popularne słowo w języku małp, które oznacza rudzielec. Innym razem do Padlebi przyjechał cyrk. Nocą uciekł z niego i przyszedł do ogrodu doktora pewien krokodyl z bolącym zębem. Doktor pogadał z nim po krokodylemu, zaprosił go do środka i zaraz wyleczył ząb. Ale kiedy gad zobaczył, jak miłe jest wnętrze domu, pełne kryjówek w sam raz dla różnych zwierząt, sam zapragnął zamieszkać z doktorem. Zapytał, czy mógłby spać w stawiku na tyłach ogrodu, jeśli obieca, że nie zje ani jednej rybki, a kiedy ludzie z cyrku przyszli, żeby go zgarnąć, wpadł w taki szał, że się wystraszyli i uciekli. Ale wobec mieszkańców domu zawsze był łagodny jak baranek. Niestety starsze panie bały się krokodyla i przestały więc posyłać do doktora swoje chore pieski. Rolnicy też byli pewni, że gad połknie ich jagnięta i cielaki. Doktor poszedł więc do krokodyla i wytłumaczył mu, że jest już czas, żeby wrócił do cyrku. Zwierzę jednak zalał się łzami i tak długo błagał, żeby pozwolić mu zostać, że doktor zwyczajnie musiał się zgodzić.
Sara postawiła sprawę jasno. Johnie, powiedziała, musisz odprawić tę kreaturę. Rolnicy i starsze panie boją się przysyłać do ciebie chore zwierzęta. Dopiero co znów zaczęło nam się lepiej powodzić, ale teraz popadniemy w całkowitą ruinę. Tego już za wiele. Nie zamierzam dłużej zajmować się twoim domem, jeśli nie odeślesz aligatora. To nie aligator, podparł doktor, tylko krokodyl. Jak zwał, tak zwał, powiedziała Sara. Grunt, że nikt nie chciałby go znaleźć pod swoim łóżkiem. Ma zniknąć z tego domu. Bo przecież obiecał mi, że nikogo nie ugryzie, powiedział doktor. Nie lubi cyrku, a ja nie mam pieniędzy, żeby odesłać go do Afryki, skąd pochodzi. Zajmuje się sobą i ma bardzo dobre maniery. Nie marudź. Powtarzam, nie zgadzam się, żeby u nas mieszkał, powiedziała Sara. Przecież on zżera linoleum. Jeśli natychmiast go nie przegodzisz, to wezmę i wyjdę za mąż. W porządku, powiedział doktor. Weź i wyjdź za mąż. Siła wyższa. Potem złapał kapelusz i wyszedł do ogrodu. Więc Sara Dolittle spakowała manatki i odjechała, a doktor został z ukochanymi zwierzętami całkiem sam. Wkrótce stał się biedniejszy niż kiedykolwiek. Miał teraz mnóstwo pasz do wykarmienia i cały dom na utrzymaniu. Nikt nie naprawiał zepsutych sprzętów i nie było z czego zapłacić rzeźnikowi. Sytuacja stała się niewesoła, jednak doktor w ogóle się nie przejmował. Pieniądze to utrapienie, powtarzał. Żyłoby się nam wszystkim o wiele lepiej, gdyby nigdy nie zostały wynalezione. Po co o nich myśleć, skoro jesteśmy szczęśliwi? Jednak wkrótce same zwierzęta zaczęły się niepokoić. Pewnego wieczoru, gdy doktor zasnął już w fotelu przed kominkiem, zaczęły szeptać między sobą. Sowa Tutu, która umiała świetnie rachować, obliczyła, że pieniędzy zostało jedynie na najbliższy tydzień, jeśli wszyscy ograniczą się do jednego posiłku dziennie. Potem papuga powiedziała: chyba powinniśmy sami zająć się pracami domowymi. Przynajmniej tyle możemy zrobić. Bądź co bądź, to z naszego powodu starszy pan postanowił żyć samotnie i w nędzy. Ustalono więc, że małpka Chichi będzie gotować i wykonać drobne naprawy. Pies zacznie zamiatać podłogi, a kaczka odkurzać półki i słać łóżka. Sowie Tutu przypadło prowadzenie domowych rachunków, a prosiaczkowi prace ogrodowe. Papuga Polinezja została panią domu i praczką, bo była najstarsza. Nowe obowiązki początkowo przysparzały zwierzętom wiele trudności. No, z wyjątkiem Chichi, która miała chwytliwe dłonie i mogła pracować jak człowiek. Ale wkrótce wszystkie przyzwyczaiły się do sytuacji, lubiły obserwować, jak pies Jeep zamiata podłogę. Zamiast szczotki miał szmatę przywiązaną do ogona. Po pewnym czasie zaczęły sobie radzić tak dobrze, że doktor przyznał, że dom wygląda czyściej niż kiedykolwiek.
I tak to się toczyło przez pewien czas, choć brak pieniędzy dawał się we wszystkim we znaki. W końcu zwierzęta rozstawiły przed bramą posesji stragan z warzywami i kwiatami, które sprzedawały przechodniom. Nie zarabiało co prawda dość, żeby starczyło na wszystkie wydatki, ale doktor nadal się nie przejmował. Kiedy papuga przyfrunęła powiedzieć mu, że sprzedawca ryb nie chciał dać im już ani jednej sztuki na kredyt, odparł. Nieważne, póki kury znoszą jajka, a krowa daje mleko, możemy jeść omlet i twaróg. W ogrodzie zostało jeszcze dużo warzyw, a do zimy daleko. Nie, nie marudź. Poczciwa Sara też się marudziła. Ciekawe, jak sobie teraz radzi. To wspaniała kobieta. No, na swój sposób. Co zrobić? Ale śnieg spadł tego roku niespodziewanie wcześnie i biały puch przykrył tych kilka warzyw, które zostały jeszcze w ogrodzie. Więc choć kulawy koń przytargał z lasu pod miastem mnóstwo drewna na opał, zwierzętom zaczął doskwierać głód.